Stawcie lajka, ten suba, a ten komentarz. Dobra, to zakładamy sobie tego retro. Bierzemy sobie, no może tego triple bloka. Jakby co, to was u mnie nie słychać mnie bardzo, bo mamy imprezę w domu tutaj, no. Więc mamy block dasha. To będzie mój w ogóle pierwszy odcinek i się bardzo cieszę. O, mamy graczy. Dobra. Okej. Nie ma żadnych przyjaciół. Dobra. Chyba zrobię Infinity. Zrobię, zrobię, zrobię. Ale się nie uda. Jupi, no czemu zawsze mi się nie udaje? Okej. Głównie ja tu gram na telefonie. O, mamy kroki! Mamy kroki! Już! Mam te kroki! Jest! Jaki ja jestem szczęśliwy! Patrz, jakie mam kroki! Haha, haha, ha. Pasuje do tego ta emotka, haha. Haha, pasuje ta. O ta. Ale nie. My mamy buta, ten taniec, ty, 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 ty. Łeczki nie mamy, ale tego mamy. Na tyłek. To ten. Gramy jeszcze jedną rundkę. Play. Mamy. Jeśli chcecie, to na następnym odcinku zrobię ten. Po portugalsku. Bo po portugalsku jest fajnie grać. Polecam wam.
Eliminado.
No właśnie. Okej. Mamy. Okej. O. No. Okej. To my tutaj mamy taką. O, gościu ma Chibigaja. Chibigaj, Chibigaj. Jakiś taki dziwny ten Chibigaj. Hyc. What? Ej, jak ja to skoczyłem? Ale kozackie są te kroczki. Okej. O, dziękuję. Gościu ma skina kapibara i się nazywa kapibara. Dobra, podkosimy tutaj. Hyc. A co jest? O, nie! Co jest? Okej. Jakby co, to ja trochę będę głośniej mówić, bo tutaj mamy imprezę, już to mówię drugi raz. Ale trochę będzie głośno. Szybciej, Sium, sium.
Ej, Marcin.
Milka też wrzuci chyba filmik na YouTube'a. O Stumble Guys. Co? No nie. Dobra, jeżeli wam się podobał chyba odcinek, jeżeli